Podrzutek.
Oj! Hej, kto to? Halo? <laughs> Trzeba z misiem cię zapoznać. Misiu, zobacz, co nam podrzucili. Oj! O! No i kto to taki muzykalny?
Atlas zwierząt. Emu.
O! To on! To on! Kto to taki? Tak, trzeba wysiadywać. Do dzieła, ty wysiaduj staranniutko, a ty wysiaduj mi się szybciutko. A ja skoczę tu, tam i z powrotem.
No i kto to tak wysiaduje? Wysiadywać trzeba na siedząco. Fajnie się siedzi? Może chociaż coś zatrąb? Więc to tak się tatusiem zostaje. Zaraz sobie pojemy, zaraz nas nakarmią. Nie, dzieci tego nie jedzą. Nie, dzieci tego nie chcą. Co, takie coś dzieciom? No to dzieci lubią. O? Tak, tak. E? <laughs> Nie? A teraz taniec małych pingwinków. O, ale upał. Misiu, on się już całkiem zgrzał. Trzeba cię schłodzić. A my tu się właśnie schładzamy. A psia! Kontakt, silniki i leć!
Nie martw się, jeszcze kiedyś przyleci.
Skrzynka pocztowa.
Misiu, tylko zobacz, co nam jeszcze podrzucili.
Daleki krewny.
Dzień doberek wszystkim. I znów nikogo nie ma. Ale nuda. A co on się tak skrada? Może odbiera kogoś? Kogo? Oj, jaki milutki! Trzeba by się zaprzyjaźnić. Jeszcze bardziej wypiękniałam. Pan dawno przyjechał? W podróży nie bujało? No to już się poznajmy, co? Ach, co za świetne maniery. Proszę mówić do mnie, Masza. O. Może podrzucę? I jak się panu u nas podoba? A pogodę jak pan znajduje? Proszę spojrzeć na lewo i popatrzeć na prawo. Pardon, teraz ciutkę potrzęsie. Serdecznie witamy w domu.
Moje! Moje!
Aleśmy się zaprzyjaźnili. Szkoda, że tak krótko.
Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet. Powiem Masza i Niedźwiedź. Och, jakie to proste! A teraz ty spróbuj!